Mister Garden G K M Grudziądz, Ekantor Falubaz Zielona Góra. Dla Grudziądzan mecz niezwykle ważny po porażce z Getwell Toruń. Zaczyna się gorąca atmosfera, gorąca końcówka sezonu dla grudziądzkiego klubu. Zobaczymy, jak będzie w pierwszym wyścigu tego meczu. Rafał Okoniewski, Krzysztof Buczkowski kontra Patryk Dudek i Jarosław Hampel. To właśnie Jarosław Hampel najlepiej wystartował z czwartego pola startowego i on prowadzi w pierwszym wyścigu, za nim dwójka Grudziądzan Krzysztof Buczkowski i obolały Rafał Okoniewski, który wskoczył tutaj do składu, zastępując Kaja Huckenbecka. Rafał Okoniewski początkowo po tym upadku w ostatnim meczu ligowym miał nie startować w dzisiejszym spotkaniu, ale spisywał się na motocyklu bardzo dobrze, czuł się na nim też komfortowo. No i Robert Kępiński zdecydował, że to właśnie Okoniewski pojedzie w tym meczu, bo Kai Huckenbeck stara się dopasować do grudziądzkiego toru, ale póki co, jak tutaj mówią w Grudziądzu, jeszcze nie najlepiej mu to wychodzi. Ostatnie okrążenie pierwszego wyścigu. Jarosław Hampel z Krzysztofem Buczkowskim walczą o pierwszą pozycję, a coraz bliżej Rafała Okoniewskiego jest Patryk Dudek, który w tym wyścigu jedzie na ostatnim czwartym miejscu. Ostatnie metry pierwszego wyścigu zwycięża Jarosław Hampel, drugi jest Buczkowski, trzeci Okoniewski, czwarty Dudek, a więc w pierwszym wyścigu mamy remis trzy do trzech. Przed nami wyścig z udziałem juniorów obu zespołów. Wystartują w nim w kasku żółtym z pierwszego pola startowego Alex Zgardziński, na drugim polu startowym w kasku niebieskim już ustawiony Kamil Wieczorek. Kask biały to Mateusz Tonder i kask czerwony Dawid Wawrzyniak. Taśma w górze, znakomity start Aleksa Zgardzińskiego, ale bardzo dobrze pojechał także Mateusz Tonder i Zielonogórzanie na dwóch pierwszych pozycjach. Na trzecim miejscu Kamil Wieczorek, stawkę zawodników zamyka Dawid Wawrzyniak. Tonder zadebiutował w czwartek w meczu z Włókniarzem. W tamtym meczu zdobył jeden punkt, ale ten młody zawodnik, który przed rokiem w poprzednim sezonie zdał egzamin na licencję żużlową, na treningach spisuje się na tyle dobrze, że trener Marek Cieślak postawił właśnie na niego. No i okazuje się, że był to strzał w dziesiątkę, bo Tonder zdecydowanie prowadzi w wyścigu drugim, za nim jest Alex Zgardziński, trzeci Kamil Wieczorek i Dawid Wawrzyniak daleko za tą trójką zawodników, a więc Zielonogórzanie, wszystko na to wskazuje, obejmą po drugim wyścigu prowadzenie w tym meczu, bo niewiele tutaj wskazuje na to, aby Kamil Wieczorek był w stanie zagrozić Aleksowi Zgardzińskiemu, nie mówiąc już o jadącym na pierwszym miejscu Mateuszu Tonderze. Tonder, Zgardziński, Wieczorek, Wawrzyniak. W takiej kolejności zawodnicy zbliżają się na linię mety. pięć do jednego zwyciężają Zielonogórzanie i prowadzą po dwóch rozegranych wyścigach osiem do czterech.
W trzecim wyścigu wystartują w barwach Falubazu Zielona Góra Jason Doyle i Andriej Karpow, para gospodarzy G K M-u Grudziądz to Antonio Lindbaeck i Krystian Pieszczek. Andriej Karpow wraca do składu. W czwartek w meczu z Włókniarzem zastąpił go Jakob Thorssell, ale trener Marek Cieślak zdecydował, że zawodnik, który startował kiedyś w barwach G K M-u w sezonie dwa tysiące dwanaście dwa tysiące czternaście, zna ten tor i sobie tutaj poradzi lepiej od Thorsella, ale jak na razie w tym trzecim wyścigu Andriej Karpow zamyka stawkę zawodników, bo na dwóch pierwszych miejscach zawodnicy gospodarzy Krystian Pieszczek i Antonio Lindbaeck. Jason Doyle rzuca się teraz w pościg za Antonio Lindbeckiem. Andriej Karpow na ostatnim czwartym miejscu. Krystian Pieszczek jak na razie pewnie na pierwszym miejscu, ale odszedł nieco od krawężnika Antonio Lindbaeck. Ustawili się teraz parą gospodarze. Na takiej nierówności wyniosło motocykl Lindbecka. Natychmiast zbliżył się do niego Jason Doyle, który teraz czyha na sposobność do ataku. Teraz przycina do krawężnika. I czy będzie to ten atak, który da dwa punkty Falubazowi w tym wyścigu? Jeszcze nie tym razem. Doyle cały czas na trzecim miejscu. Broni się cały czas Antonio Lindbaeck przed wściekłymi atakami Doyle'a. Krystian Pieszczek już mknie na pierwszym miejscu po trzy punkty, a zatrwa za jego plecami zażarta walka o dwa punkty. Zwycięsko z tej rywalizacji wychodzi Antonio Lindbaeck. pięć do jednego dla G K M-u Grudziądz i mamy remis w meczu po trzech rozegranych wyścigach dziewięć do dziewięciu. W wyścigu czwartym po raz pierwszy na torze ujrzymy Piotra Protasiewicza i Artioma Łagutę. Protasiewicz startuje z drugiego pola w kasku żółtym, Artiom Łaguta tor trzeci, kask czerwony. Stawkę zawodników w tym wyścigu uzupełniają w kasku niebieskim startujący z pierwszego pola Kamil Wieczorek i zwycięzca drugiego wyścigu Mateusz Tonder. Mateusz Tonder ustawiony tuż przy bandzie w białym kasku, ale tym razem to Grudziądzanie najlepiej wyszli spod taśmy. Wydawało się, że Kamil Wieczorek także będzie w stanie tutaj troszeczkę namieszać na tym pierwszym łuku. Artiom Łaguta pomknął do przodu, za nim jest Piotr Protasiewicz, a Mateusz Tonder poradził sobie już z juniorem G K M-u i jedzie w tej chwili na trzeciej pozycji, która zapewnia Falubazowi w tym wyścigu jak na razie remis. Artiom Łaguta. Znakomity start, pomknął już do przodu, dobrze spasowany z owalem w Grudziądzu i niezagrożony zmierza po trzy punkty, dziesięć metrów za nim Piotr Protasiewicz. Stawka zawodników już rozciągnięta i chyba tutaj nic wielkiego na torze się nie wydarzy, jeżeli nie będzie jakichś technicznych problemów któregoś z zawodników, ale tego oczywiście nie zakładam. Artiom Łaguta pierwszy, ostatnie okrążenie.
Protasiewicz szuka tutaj tych najszybszych ścieżek na grudziądzkim torze, ale niewiele zbliżył się do zawodnika G K M-u Grudziądz, chociaż teraz gdzieś Piotr Protasiewicz znalazł w końcu tą przyczepną ścieżkę, no i tuż za plecami Artioma Łaguty finiszował w wyścigu czwartym, trzeci Mateusz Tonder, czwarty Kamil Wieczorek. Ten wyścig kończy się remisem trzy do trzech, no i po czterech rozegranych wyścigach mamy remis dwanaście do dwunastu. W wyścigu piątym oglądać będziemy parę gospodarzy, która swój wyścig poprzedni wygrała pięć do jednego. Są to Krystian Pieszczek i Antonio Lindbaeck. Pieszczek startuje w kasku niebieskim, Antonio Lindbaeck w kasku czerwonym. Na pierwszym polu startowym w kasku żółtym Patryk Dudek, tor trzeci, kask biały, powracający do bardzo wysokiej formy Jarosław Hampel, zwycięzca wyścigu pierwszego. Taśma w górze i znakomity start Zielonogórzan. Patryk Dudek i Jarosław Hampel tym razem na dwóch pierwszych miejscach zamknięty. Krystian Pieszczek, nie było dla niego miejsca pomiędzy parą zielonogórską. Antonio Lindbaeck próbował atakować przy krawężniku. Nie udało mu się to. Teraz Patryk Dudek na tym trzecim łuku wyniósł się bardzo mocno na zewnętrzną, blokując Krystiana Pieszczka. No i można powiedzieć, że załatwił układ tego wyścigu. Daleko z przodu Jarosław Hampel. On oczywiście dysponuje atomowymi startami na tym twardym torze w Grudziądzu. Jest to niebywały atut i Jarosław Hampel z niego korzysta. Zmierza teraz po kolejne trzy punkty dla swojego zespołu. No a po tym pierwszym niepowodzeniu w pierwszym wyścigu Patryk Dudek wydaje się, że już spasował się z grudziądzkim torem i śladem Jarosława Hampela mknie po dwa punkty. Krystian Pieszczek jest trzeci, Antonio Lindbaeck na ostatnim czwartym miejscu, a są to już ostatnie metry piątego wyścigu, a więc zielonogórzanie wygrywają ten wyścig pięć do jednego i ponownie obejmują prowadzenie w meczu, tym razem siedemnaście do trzynastu. Gospodarze ponownie muszą odrabiać straty, będą mieli jednak bardzo trudne zadanie, bo w wyścigu, w którym startują Artiom Łaguta i Dawid Wawrzyniak, przyjdzie im się zmierzyć z parą Falubazu Jason Doyle, Andriej Karpow. Zawodnicy już pod maszyną startową, oczywiście w kasku czerwonym Łaguta, w niebieskim Wawrzyniak, w żółtym Doyle, w białym Karpow. Taśma w górze, znakomity start Andrzeja Łaguty. Na prowadzeniu Artiom Łaguta, na drugim pozycji Jason Doyle, który teraz atakiem przy wewnętrznej części toru wychodzi na prowadzenie. Teraz bardzo ostry atak na Artioma Łagutę Andrieja Karpowa. Leży na torze Łaguta. Bardzo niebezpieczna sytuacja. Najpierw Łagutę zaatakował Jason Doyle, potem Andriej Karpow. Oby tylko zawodnikowi gospodarzy nic groźnego się nie stało. Za moment powtórka wyścigu szóstego.
Andriej Karpow jako sprawca przerwania tego wyścigu i upadku, upadku Artioma Łaguty zostaje z powtórki wyścigu szóstego wykluczony, a więc osamotniony Jason Doyle walczyć będzie z Łagutą i Wawrzyniakiem. Taśma w górze. Znakomity start Artioma Łaguty, bardzo dobrze. Także Jason Doyle, ale teraz odszedł nieco na zewnętrzną. Starał przyciąć się do wewnętrznej części toru Dawid Wawrzyniak. Teraz Jason Doyle przedłużył prostą, wyprzedził na moment Artioma Łagutę. Łaguta jednak pięknie to skontrował i to on jedzie teraz na pierwszym miejscu. Teraz odchodzi nieco szerzej. Jason Doyle szukał ponownie tej samej ścieżki, która pozwoliła mu na moment wyprzedzić Artioma Łagutę, ale tym razem na drugim okrążeniu ta sztuka już się nie udała. Jednak Jason Doyle jak cień podąża za zawodnikiem gospodarzy Artiomem Łagutą. Dawid Wawrzyniak oczywiście już daleko, daleko z tyłu i on tutaj w walce o te pierwsze dwie pozycje na pewno liczył się nie będzie. Artiom Łaguta powiększa jednak przewagę nad Jasonem Doylem i gospodarze w tym wyścigu odrobią dwa punkty. Po pięciu przegrywają różnicą czterech, a więc Falubaz będzie prowadził po tym wyścigu dziewiętnaście do siedemnastu. Łaguta trzy, Doyle dwa, Wawrzyniak jeden. W wyścigu siódmym wystartują z pola pierwszego w kasku żółtym Piotr Protasiewicz, tuż obok niego na drugim polu startowym w kasku czerwonym ustawiony już Rafał Okoniewski. Pole trzecie to Alex Zgardziński w kasku niebieskim, tuż przy bandzie Krzysztof Buczkowski, znakomity start kapitana Falubazu Zielona Góra Piotra Protasiewicza. On jedzie na pierwszym miejscu. Teraz atakuje go przy wewnętrznej części toru Krzysztof Buczkowski, a Rafał Okoniewski walczy o trzecią pozycję z Aleksem Zgardzińskim. Krzysztof Buczkowski już poradził sobie z Protasiewiczem, chociaż teraz kapitan Falubazu starał się przy wewnętrznej części toru wyprzedzić Buczkowskiego, a cały czas o ten jeden jakże cenny punkt walczy Rafał Okoniewski, który teraz śmiałym atakiem wyprzedza Aleksa Zgardzińskiego. Zgardziński będzie zapewne teraz starał się naprawić swój błąd, no ale Rafał Okoniewski zna ten tor jak własną kieszeń, natychmiast złapał, ustawił się na tej przyczepnej ścieżce, znalazł ten najbardziej optymalny tor jazdy i można powiedzieć, że sprawa trzeciego miejsca jest już załatwiona. Buczkowski pierwszy, Protasiewicz drugi, trzeci Okoniewski i wszystko wskazuje na to, że po wyścigu siódmym ponownie w meczu będziemy mieli remis. Tak jest, Okoniewski trzy, Protasiewicz dwa, jeden punkt dla Okoniewskiego. Bez punktów w tym wyścigu Zgardziński. cztery do dwóch dla G K M-u Grudziądz i po siedmiu rozegranych wyścigach mamy wynik dwadzieścia jeden do dwudziestu jeden.
Zobaczymy, jak będzie w wyścigu ósmym, bo ujrzymy w nim dwóch niepokonanych dotąd zawodników. Na pierwszym polu startowym w kasku białym już ustawiony Jarosław Hampel. Obok niego równie dobry startowiec Artem Laguta. Pole trzecie kask żółty Patryk Dudek. Tor czwarty kask niebieski Kamil Wieczorek. Wystrzelił jak z procy Artioma Łaguta. On jest na prowadzeniu, za nim teraz dwójka Zielonogórzan, która rzuca się w pościg za Łagutą i będziemy na pewno oglądali tutaj zażartą walkę o tą pierwszą pozycję. Łaguta pomknął już do przodu. Jarosław Hampel, który tym razem przegrał start z zawodnikiem gospodarzy. Na drugim miejscu trzeci Patryk Dudek, Kamil Wieczorek dość daleko za trójką zawodników. Nieco rozciągnęła się ta stawka zawodników w wyścigu ósmym. Nie ma tutaj już walki na torze. Sporo wody w przerwie po wyścigu siódmym, bo kurzy się tutaj niemiłosiernie w Grudziądzu. Artiom Łaguta jednak dzisiaj radzi sobie doskonale w każdych warunkach. On zmierza po kolejne trzy punkty, ma już na swoim koncie dwa zwycięstwa. Na prowadzeniu też rozpoczyna ostatnie okrążenie wyścigu ósmego. Łaguta, Hampel, Dudek, Wieczorek. Taka jest kolejność na pół okrążenia przed zakończeniem wyścigu ósmego. Nic się nie zmienia też na linii mety. No i mamy kolejny remis trzy do trzech i po ośmiu rozegranych wyścigach wynik dwadzieścia cztery do dwudziestu czterech. Niezwykle zacięte zawody w Grudziądzu. Jesteśmy po ósmym wyścigu, mamy remis dwadzieścia cztery do dwudziestu czterech, a w dziewiątej gonitwie oglądać będziemy w kasku niebieskim Krzysztofa Buczkowskiego, w czerwonym Rafała Okoniewskiego, kask biały to Andriej Karpow i kask żółty Jason Doyle. Karpow jak na razie bez zdobyczy punktowych. Doyle w swoich dwóch poprzednich startach zdobył trzy punkty. Zobaczymy, czy gospodarzom z tą parą uda się wygrać i po raz pierwszy objąć prowadzenie w tym meczu. Poszła tutaj walka na łokcie na tym pierwszym łuku. Poradził sobie z Karpowem Krzysztof Buczkowski, ale Karpow teraz i Doyle wścieknie atakują Buczkowskiego. Oj, ależ niebezpieczny upadek. Stał Karpow, Buczkowski, można powiedzieć, wmontował Karpowa w bandę. Wyścig zostaje przerwany i Buczkowski najprawdopodobniej z powtórki zostanie wykluczony. Całe szczęście, że wygląda na to, że Karpowowi w tym wyścigu nic się nie stało. Krzysztof Buczkowski oczywiście z powtórki wyścigu dziewiątego zostaje wykluczony, a więc osamotniony Rafał Okoniewski walczyć będzie teraz z obolałym Karpowem i Jasonem Doylem. Zawodnicy już pod maszyną startową i Start do wyścigu dziewiątego. Taśma w górze, znakomity start Rafała Okoniewskiego. On jest na pierwszym miejscu, drugi Karpow, teraz rozpędza się po zewnętrznej Jason Doyle i rzuca się w pościg za Rafałem Okoniewskim. Przedłuża prostą Doyle, nabierając prędkości, ale zakopał się tam tuż pod bandą i Rafał Okoniewski zyskał kilka metrów. Teraz oczywiście, znając ten tor doskonale, Rafał Okoniewski wybrał taką ścieżkę, że znowu odjechał Doyle'owi kilka metrów. Teraz Jason Doyle już nie zakopuje się pod bandą, już bardziej pilnuje tutaj kredy. No i oczywiście natychmiast zbliża się do Rafała Okoniewskiego. Okoniewski przed Jasonem Doylem, Andriej Karpow zamyka tutaj stawkę zawodników, ale on na pewno odczuwa skutki tego upadku. Wyglądało to wszystko bardzo groźnie. Na szczęście zawodnikowi Falubazu Zielona Góra nic groźnego się nie stało. Rafał Okoniewski ratuje jak na razie remis w tym wyścigu i zmierza do mety po trzy punkty, a to już jeden z ostatnich ataków Jasona Doyle'a na pierwszą pozycję zajmowaną przez Rafała Okoniewskiego. Nieskuteczny, bo Okoniewski przywozi trzy punkty, Doyle dwa jeden, Karpow trzy do trzech i mamy remis w meczu dwadzieścia siedem do dwudziestu siedmiu. Po wykluczeniu Krzysztofa Buczkowskiego Rafał Okoniewski pokonał Doyle'a i Karpowa i uratował remis dla Grudziądzan. A przed nami wyścig dziesiąty. Antonio Lindbaeck, Krystian Pieszczek kontra Mateusz Tonder, Piotr Protasiewicz. Jak z procy wystrzelili gospodarze. Teraz Piotr Protasiewicz mija co prawda Lindbecka, podrzuciło motocykl, podniosło do góry Krystiana Pieszczka. No i takich okazji kapitan Falubazu nie marnuje. Piotr Protasiewicz już na pierwszym miejscu. Pieszczek teraz stara się naprawić ten błąd, a właściwie tego pecha, który spotkał go na wejściu z drugiego łuku. Spotkał tam jakąś nierówność, wytracił prędkość, no i Piotr Protasiewicz natychmiast to wykorzystał. On zmierza po trzy punkty. Lindbaeck na trzecim miejscu, drugi Pieszczek, Mateusz Tonder, który tak znakomicie radził sobie w swoich dwóch pierwszych startach, tym razem daleko, daleko z tyłu. Piotr Protasiewicz już rozpoczyna ostatnie okrążenie, jeszcze rzucił spojrzenie przez swoje lewe ramię, gdzie są Grudziądzanie, oni są daleko z tyłu, a więc kapitan Falubazu w tym wyścigu przywozi trzy punkty i nadal w całym meczu będziemy mieli remis, tym razem trzydzieści do trzydziestu. Trzy punkty dla Protasiewicza, uniesiona w górę w geście radości ręka kapitana Falubazu. Drugi Pieszczek, trzeci Lindbaeck, czwarty Tonder. W kasku białym z pierwszego pola wystartuje Jarosław Hampel, tuż obok niego na drugim polu startowym Krzysztof Buczkowski, który w tym dziewiątym wyścigu bardzo ostro potraktował Andrzeja Karpowa. Został wykluczony z powtórki. Wtedy był remis trzy do trzech. Tor trzeci kask żółty Jason Doyle i tor czwarty kask czerwony Artiom Łaguta. Dzisiaj jeszcze niepokonany, na jego koncie dziewięć punktów.
Hampel do tej pory osiem, przegrał tylko raz właśnie z Artiomem Łagutą, który popisał się zdecydowanie lepszym startem. W tej chwili cały czas sędzia nakazuje podjechanie zawodnikom do maszyny startowej. Grzeją się silniki, grają na coraz wyższych obrotach. Teraz już chyba wszystko w porządku. Znakomity start tym razem Jasona Doyle'a z tego czwartego pola startowego. Artiom Łaguta musi teraz poszukać jakiejś szybkiej ścieżki tuż przy bandzie, żeby zaatakować Doyle'a gdzieś tam po zewnętrznej przy bandzie. Buczkowski nieco bliżej krawężnika, stawkę zawodników zamyka Jarosław Hampel, który zaspał na starcie, zrzucił teraz tą szybkę ochronną, która po tym polaniu toru na pewno mocno się przybrudziła. Doyle jest pierwszy, za nim Grudziądzanie. Łaguta po raz pierwszy w dzisiejszym meczu ogląda plecy swojego rywala, bo do tej pory wszystkie trzy wyścigi wygrał Jarosław Hampel. Na ostatnim czwartym miejscu, a więc na okrążenie przed zakończeniem wyścigu jedenastego mamy ponownie remis, ale teraz podniosło motocykl przednie koło Jasona Doyle'a, no i Artiom Łaguta natychmiast gdzieś tam jeszcze mocniej zaciął zęby, jeszcze mocniej dokręcił manetkę. Chciał się zbliżyć do Doyle'a, ale Doyle już teraz nie popełnia żadnych błędów, pilnuje tej najszybszej ścieżki, on wygrywa przed Łagutą. Trzeci jest Buczkowski, czwarty Hampel, trzy do trzech i ponownie utrzymuje nam się remis w całym meczu. Wynik spotkania po jedenastu rozegranych wyścigach trzydzieści trzy do trzydziestu trzech. Wyścig dwunasty, wystartują w nim Dawid Wawrzyniak z pierwszego pola w kasku niebieskim, z pola drugiego w kasku białym Alex Zgardziński, trzecie pole startowe kask czerwony Antonio Lindbaeck i tor czwarty kask żółty Patryk Dudek. Patryk Dudek do tej pory w trzech startach trzy punkty. Lindbaeck podobnie. A pomiędzy nimi jeszcze zawodnicy młodzieżowi. Znakomity start Wawrzyniaka i Lindbecka. Oni na dwóch pierwszych miejscach. Teraz jednak Wawrzyniaka mija już Alex Zgardziński. Dobiera się do skóry juniora G K M-u Grudziądz. Także Patryk Dudek. Lindbaeck jest pierwszy, za nim już dwójka zielonogórzan. Dawid Wawrzyniak niezbyt długo jechał na tej punktowanej pozycji, no ale znakomicie wystartował Antonio Lindbaeck. I czyżby w tym wyścigu, podobnie jak w czterech poprzednich, będziemy oglądać remis trzy do trzech. Antonio Lindbaeck z dużą przewagą, jeśli nie popełni jakiegoś wielkiego błędu, nie powinien mieć problemów z dowiezieniem zwycięstwa do mety. Zgardziński drugi, trzeci Patryk Dudek, który dzisiaj tutaj kompletnie nie może odnaleźć się na torze w Grudziądzu. Trzy punkty w trzech startach to na pewno poniżej możliwości Patryka Dudka. Antonio Lindbaeck już zmierza na linię mety. On zdobywa w wyścigu dwunastym trzy punkty, dwa dla Aleksa Zgardzińskiego, jeden dla Dudka bez punktu. Dawid Wawrzyniak trzy do trzech i nadal remis trzydzieści sześć do trzydziestu sześciu.
Wyścig trzynasty, pierwsze pole startowe, kask biały Andriej Karpow, tor drugi kask niebieski Krystian Pieszczek, tor trzeci kask żółty Piotr Protasiewicz i tuż przy bandzie ten, którego występ stał pod znakiem zapytania, Rafał Okoniewski. Bardzo dobrze tym razem spod taśmy Krystian Pieszczek starał się przyciąć do krawężnika Piotr Protasiewicz i wysunąć się na prowadzenie, ale Pieszczek pojechał nie tylko dobrze ze startu, ale także piekielnie szybko rozegrał te dwa pierwsze łuki. Teraz podniosło motocykl Rafała Okoniewskiego, natychmiast wyko- wykorzystuje to Andriej Karpow i wyprzedza Okoniewskiego na dystansie, a więc ponownie zanosi się nam na szósty już z rzędu remis trzy do trzech, ale jeszcze nie przekreślajmy tutaj szansę Piotra Protasiewicza na pierwsze miejsce, bo kapitan Falubazu Zielona Góra jedzie coraz szerzej, gdzieś tam nabiera prędkości, jest coraz bliżej Krystiana Pieszczka, który nerwowo ogląda się teraz przez swoje ramię, gdzie jest jego były kolega klubowy jeszcze z jazdy w Falubazie Zielona Góra, Krystian Pieszczek na pierwszym miejscu rozpoczyna ostatnie okrążenie, a jak cień za nim czai się tutaj Piotr Protasiewicz, który, tak jak już wcześniej wspominałem, gdzieś tej najszybszej ścieżki szuka na zewnętrznych częściach toru, ale teraz przycina do krawężnika. Jeden z ostatnich ataków Protasiewicza nieskuteczny, bo Pieszczek wygrywa. Protasiewicz jest drugi, trzeci Karpow, Okoniewski czwarty. trzy do trzech i wynik meczu przed wyścigami nominowanymi trzydzieści dziewięć do trzydziestu dziewięciu. Pierwszy z wyścigów nominowanych, wyścig czternasty, Antonio Lindbaeck, tor pierwszy kask czerwony, tor drugi kask żółty Jarosław Hampel, tor trzeci kask niebieski Krzysztof Buczkowski i tor czwarty tuż przy bandzie w białym kasku już ustawiony Patryk Dudek. Jeszcze tutaj kosmetyka ustawień przed maszyną startową. Silniki już grają coraz głośniej. Za moment start do przedostatniego wyścigu. Znakomity start Jarosława Hampela i Patryka Dudka. Buczkowski przycina jednak do krawężnika. Ruszył tutaj śladem Jarosława Hampela, ale przemknął mu z prawej strony Patryk Dudek. Zielonogórzanie na dwóch pierwszych miejscach. Teraz na pewno wściekły Krzysztof Buczkowski będzie starał się przynajmniej rozdzielić Zielonogórzan, bo wie, co oznacza ten wynik. Praktycznie utratę szans na zwycięstwo w całym spotkaniu. Dzielnie tutaj Grudziądzanie walczyli we wszystkich wyścigach, no ale ten czternasty po mistrzowsku na tym pierwszym okrążeniu rozegrali Patryk Dudek i Jarosław Hampel. Jarosław Hampel w swoich pierwszych dwóch startach dysponował atomowym startem. Później było nieco gorzej, ale w tym najważniejszym, czternastym dla niego wyścigu wszystko poszło zgodnie z planem. No i zawodnicy Falubazu Zielona Góra, Patryk Dudek i Jarosław Hampel zmierzają po pięć punktów, ależ pech teraz Patryka Dudka. Defekt na ostatnim okrążeniu.
Jarosław Hampel pierwszy, Krzysztof Buczkowski drugi, trzeci Antonio Lindbaeck i Dudek bez punktów. trzy do trzech. Wydawało się, że jest już po meczu. Teraz przewrócił motocykl Patryk Dudek, leży motocykl na trawie, schodzi bez zdobyczy punktowych. trzy do trzech i wszystko rozstrzygnie się w ostatnim piętnastym wyścigu, bo mamy remis czterdzieści dwa do czterdziestu dwóch. Wszystko rozstrzygnie się w tym wyścigu. Tor pierwszy kask żółty Jason Doyle, tor trzeci kask biały Piotr Protasiewicz, w czerwonym Artiom Łaguta i w kasku niebieskim Krystian Pieszczek. Wszyscy wstają z miejsca stojąco, będą oglądać ten wyścig. Znakomity start Jasona Doyle'a. Protasiewicz przycina do krawężnika, po szerokiej idzie teraz Krystian Pieszczek, ale to zawodnicy Falubazu jak na razie prowadzą pięć do jednego. Protasiewicz pilnuje wewnętrznej części toru, po zewnętrznej pędzi Krystian Pieszczek, ale doświadczony Piotr Protasiewicz nie daje się wyprzedzić i Falubaz prowadzi w tym wyścigu pięć do jednego. Jason Doyle i Piotr Protasiewicz jadą po pięć punktów, które dają zwycięstwo Falubazowi w tym meczu. Teraz wyniosło nieco na zewnętrzną Piotra Protasiewicza. Piotr Protasiewicz cały czas kontroluje też tor jazdy Krystiana Pieszczka i, nie, i stara się tutaj już nie dopuścić do tego, aby Pieszczek wydarł mu te dwa punkty i później ewentualnie jeszcze gdzieś tam rzucał się w pościg za Jasonem Doylem. Cisza na stadionie przy ulicy Hellera w Grudziądzu, bo Jason Doyle zmierza po trzy punkty, po dwa Piotr Protasiewicz, po jeden Krystian Pieszczek, a Łaguta nie kontynuuje już z powodu defektu tego wyścigu. Ostatnie metry uniesione koło Jasona Doyle'a. pięć do jednego wygrywają goście w tym piętnastym wyścigu. Mister Garden G K M Grudziądz przegrał na własnym torze z Ekantor kropka P L Falubaz Zielona Góra czterdzieści trzy do czterdziestu siedmiu.